Julia się boi, jak jeździsz, jak prowadzisz?
Nie, to trzeba Julkę zapytać, ale wydaje mi się, że nie boi i ufa mi i nawet rzekłbym, że lubi, bo zdarzają nam się takie sytuacje, jak skądś wracamy do domu, to na tyle Julka lubi jeździć. To była też przesłanka, że wpadłem na pomysł, hej, dobra, kochanie, pojedźmy gdzieś daleko, że zdarza nam się podjechać pod dom i Julka, no może zrobimy jeszcze małe kółeczko wokół, nie wiem, Żoliborza, no i rzeczywiście jedziemy, czyli bez celu po prostu, żeby pojeździć, bo Julka lubi być pasażerem, ja bardzo lubię być kierowcą.
A nie każe ci zwalniać?
Słucham?
Nie każe ci zwalniać?
Nie, jakoś Julka jest w tym też taka, że ufa moim decyzjom, a ja nie jestem jakimś bardzo brawurowym kierowcą. Staram się być odpowiedzialny w tym, co robię, także za kółkiem. Na prawo jazdy już mam, nie wiem, z 10 lat. Lubię samochody, staram się doszkalać w ramach w ogóle samochodów. Ostatnio byłem na torze Silesii z też Mercedesem i z Autoideą na takim kursie, gdzie robiliśmy różne sytuacje niekontrolowane, trochę wygłupów, jakieś takie też a to drift, a to w ogóle jeżdżenie po torze. I właśnie za tydzień jadę znowu, tym razem do Austrii, pojeździć G-klasami w terenie, co mnie też cieszy, bo G-klasy są ekstra, bardzo lubię te samochody, ale wszyscy, których znam, jak mają te G-klasy, to rzadko kiedy się zapuszczają w off-road, bo nie wiem, bo szkoda, a tutaj rzeczywiście dostajemy te auta i będziemy mogli się bawić w błocie, więc no nie mogę się doczekać.
A gdzie najczęściej jeździcie po Warszawie z Julką? Jakie macie ulubione miejsca?
Oj, no nie wiem, wolałbym chyba nie mówić o takich prawdziwie ulubionych miejscach, no bo fajnie, bo wtedy mogą stracić magię, dlaczego je lubimy, może tak. Ale jest kilka lokali, które bardzo lubię ja, mogę za siebie powiedzieć. Jest to na przykład no ze sceny restauracyjnej, no to na przykład taka restauracyjno-barowe jest takie miejsce Warmut, które jest wermutowym barem, ale też z bardzo ciekawym wnętrzem i niezłą kuchnią. Jest Pacyfik, który super gotuje, świetne tacosy, bardziej takie fusion, ale lubię je. A no tak, no, jest Luna Park, <laughs> wielka bawialnia stolicy, też czasem tam fajnie wpaść. No ale tak, nie, z takich jakichś naszych miejsc to wolę chyba je zostawić, żeby były nasze.
Tu Natasza, zapraszam do subskrybowania i komentowania kanału przeambitni.pl.